Cześć, z tej strony Anton, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj dwa tematy. Oczywiście pierwszy temat to premiera pierwszego dodatku do Farming Simulator 25. Tym dodatkiem jest NEXAT Pack. Dzisiaj to jest 11 marca na godzinę 14. Została zaplanowana ta premiera i od tej godziny możecie aktywować właśnie ten dodatek. Jeżeli jesteście właścicielami Season Passa na rok pierwszy, to oczywiście ten dodatek wchodzi w skład tego Season Passa. W takim przypadku możecie to aktywować, używając ten sam klucz do Season Pass na rok pierwszy. W przeciwnym przypadku, jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego dodatku, to aktualnie cena w tym okresie po premierze będzie wynosiła 9,99. Dostępne oczywiście na wszystkich platformach, na których Giants sprzedaje swoje produkty. Jeżeli chodzi o ten dodatek, ja miałem możliwość przetestowania sobie już w ciągu ostatnich kilku dni i jeżeli chodzi o moją opinię, no to mi się akurat bardzo podobają tego typu maszyny, nowoczesne, duże i tak dalej. Na sam dodatek składa się 12 przedmiotów, jest jedno to urządzenie nośne i mamy 11 takich narzędzi. Są oczywiście też nowe firmy, które wchodzą poprzez ten dodatek do rodziny Farming Simulator, między innymi firma Daman, jest też Evers Agro i z tego co kojarzę Winhof. To jest to również nowa marka. I jeżeli chodzi o tego typu DLC, tego typu temat tego dodatku, no to on oczywiście nie trafia do wszystkich, bo ja sobie zdaję sprawę, że o ile ja lubię tego typu maszyny, bo są to duże, nowoczesne maszyny, to zdaję sobie sprawę, że spora część graczy w ogóle ominie łukiem ten dodatek z racji tego, że tak jak wspomniałem, to są duże maszyny, wymagają raczej dużych pól, chociaż na mniejszych polach całkiem nieźle sobie radzą. I tutaj przetestowałem to, jeżeli chodzi o zwykłego pracownika. Pracownik radzi sobie całkiem nieźle z tymi mniejszymi polami, nie muszą być to duże pola, ale oczywiście na większych polach ten sprzęt ma zdecydowaną przewagę. Wtedy można tutaj doświadczyć tego, o co tutaj chodzi w przypadku takiego sprzętu. Wydajność, fajnie też są generowane ścieżki, ale do tego należy się troszeczkę przygotować pod odpowiednim kątem, robić siewy, żeby były wygenerowane te ścieżki. Tak więc jeżeli nie chcę za bardzo wchodzić w te tajniki i za bardzo tutaj rozgryzać, dlaczego tak powinno być, a nie, to może raczej ten DLC nie jest dla ciebie. I no, podejrzewam, że może nie będzie aż taki bardzo popularny te DLC, ale z mojej perspektywy jest jak najbardziej ciekawe i ja na pewno będę wykorzystywał ten dodatek. Tym dodatkiem można by powiedzieć, że Giants zamyka pierwszy kwartał. Jeżeli popatrzymy sobie na roadmap na pierwszy kwartał, to chyba już teoretycznie wszystkie te punkty zostały wypełnione. Tak więc możemy już powoli patrzeć, co będzie w drugim kwartale, a w drugim kwartale oczywiście następny dodatek, i są również inne ciekawe projekty, chociażby rolnictwo precyzyjne. Możemy też spodziewać się aktualizacji gry, wrzucania więcej modyfikacji na ModHub, czyli maszyn, które były we wcześniejszych farmingach w podstawce, ewentualnie jeszcze free content update. Ale na pierwszy kwartał to z tego co kojarzę już będzie chyba wszystko. Drugim tematem jest aktualizacja, patch numer 1 do Farming Simulator VR. Ta aktualizacja jest dostępna już od wczoraj. Ja szczerze mówiąc w moim przypadku rozpocząłem swoją przygodę z VR właśnie od Farming Simulator. No, troszeczkę pograłem sobie w Farming Simulator i zacząłem grać w inne gry, bo chcę po prostu poznać ten świat i mieć jak gdyby lepszą perspektywę, aby stwierdzić, czym ten Farming Simulator jest. Z drugiej strony też czekałem właśnie na te aktualizacje, bo wiedziałem, że one będą. Ten patch numer 1 jest dosyć obszerny. No, wynika to z tego, że dla Giants jest to po prostu nowy obszar. Mimo tego, że Giants Software cały czas się zarzeka, że tak naprawdę to jest osobna jakaś ekipa, która zajmuje się tutaj tą grą, natomiast oczywiście cały Giants pracuje nad farmingiem aktualnym i dodatkami i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście tutaj na pewno pieczę musi sprawować nad tym projektem i tutaj ta lista nowych rzeczy w tej grze i zmian jest naprawdę bardzo długa. Tak więc fajnie, że te aktualizacje są. Mam nadzieję, że będzie ich więcej i że ta gra się będzie rozrastała również. Z mojego punktu widzenia VR naprawdę mi się spodobał i to nie tylko mówię o Farmingu Simulatorze, tak? Bo tak jak powiedziałem, Farming Simulator nie gram jeszcze, bo czekam sobie, ale ogrywam inne tytuły i w ogóle ten świat mi się spodobał. Rzeczywiście ta technologia wcześniej przeze mnie mocno omijana, bo miałem już wcześniej taki swój pierwszy kontakt, no okazuje się, że tutaj jednak mi się to bardzo, ale to bardzo spodobało. Oczywiście do Farming Simulator wrócę, mam nadzieję już niedługo. Być może po następnym update'cie. Fajnie by było, gdyby ta gra się również rozwijała, żeby tutaj było więcej maszyn, więcej zadań, więcej rzeczy do zrobienia. Na razie jest, jak znawcy mówią, tak średnio. No rzeczywiście porównując do innych gier, może tutaj jeszcze trzeba trochę więcej pododawać, bo tak to można sobie pograć, nie wiem, 2-3 dni i przejść tą grę. Chociaż nie, podejrzewam, że może na moim poziomie to wymagałoby więcej czasu, ale nie jest to gra jakaś, która oferuje aż tak dużo na ten moment, ale mam nadzieję, że właśnie się tutaj rozwinie w tym kierunku, bo lista tych nowych rzeczy i tych zmian jest całkiem fajna. Tak więc po godzinie 14 możecie sobie już, ci, którzy mają na przykład Season Pass albo zakupili te nowe DLC, albo w tym momencie chcą sobie nabyć te DLC, tak więc od godziny 14 będziecie mogli aktywować nowe DLC.
A ci, którzy grają w Farming Simulator VR, może z powrotem powinni wrócić, jeżeli już przeszedłeś tą grę, i porównać, jakie są teraz różnice między tą wersją FSVR, a tą, którą wcześniej grałeś. To tyle, pozdrawiam, Anton.